Dzień dobry, witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. Wojak i witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, pojedziemy sobie postrzelać z wiatrówek. Udało nam się po długich poszukiwaniach znaleźć takie fajne, zaciszne miejsce, zakątek w lesie koło Szczecina i tam właśnie się udamy. Będziecie mieli teraz na ekranie właśnie przez kilka minut urywki właśnie z tej naszej wyprawy, która nie obyła się bez problemów, ponieważ okazało się, że droga, którą mieliśmy pierwotnie jechać, jest zamknięta, w związku z czym musieliśmy zawrócić i poszukać drogi alternatywnej, ale całe szczęście po pierwszych problemach udało się w końcu bezpiecznie dojechać. No i cóż, chwila, urywek z jazdy, a potem zobaczymy się już na miejscu, gdzie pokażę wam to miejsce i przedstawię sprzęt, którym będziemy się posługiwać. Zapraszam serdecznie.
Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu, dotarliśmy do tej naszej takiej dzikiej strzelnicy. Jednym z naszych celów będzie taki pień leżący z grubą warstwą ziemi, oprócz tego trochę puszek i jakieś takie specjalne tarcze. Co ciekawe też, jeśli przed wjazdem tutaj w ten zakątek jest taki znak. I ten znak ma taką dziurę na sobie, znaczy w sobie, dosyć taką pokaźną. I tak to mi właśnie kojarzy, że też to ktoś mógł do niego niegdyś strzelać, bo naprawdę to wygląda jak taka dziura po śrucie, czy po jakimś takim innym podobnej rzeczy. No cóż, moi drodzy, my tutaj szykujemy sprzęt i za chwilę rozpoczniemy strzelanie. Moi drodzy, najpierw postrzelamy sobie z Beretty. Nasz najnowszy zakup, dodatkowo z tłumikiem. To będzie moje pierwsze strzelanie z tej broni, a także ogólnie jeśli chodzi o wiatrówki z tłumikiem. To jest Beretta, która niestety nie wygrała przetargu dla Armii Stanów Zjednoczonych, ale trafiła na rynek cywilny. Oczywiście można sobie też ją kupić oczywiście w wersji normalnej, takiej na ostre naboje. A to jest oczywiście wersja na śrut. Taki śrut kulkowy. Tutaj Wam może zaraz to wszystko pokażę. O, właśnie w ten sposób. Podobnie jak tutaj AR-15 na właśnie taki śrut. No i cóż, zobaczmy, jak to cacuszko strzela. Oczywiście celujemy w pień. No i zobaczmy, jak to będzie działać.
Także tak to się prezentuje. O, jeszcze trochę jest. I właśnie dzięki temu, że broń ta działa właśnie na śrut kulkowy, pozwala to właśnie tak jak w prawdziwej broni w ten sposób dać znać, że skończyła nam się amunicja i trzeba po prostu przeładować. Zamek zostaje w tylnym położeniu i oznacza to po prostu, że musimy władować nowy magazynek. Moi drodzy, teraz postrzelamy sobie berettą bez tłumika, żebyście mieli rozeznanie, czy ten tłumik rzeczywiście odrobinę działał, czy też po prostu jest taką atrapą dekoracyjną. W związku z czym troszeczkę strzałów oddam. Wydaje mi się, że z tłumikiem było trochę mniejsze echo, ale mówię, no tak, nagrywam po prostu to ujęcie, żebyście takie mieli troszeczkę rozeznanie, bo no tak w ramach tej takiej ciekawostki i takiego właśnie porównania, ale jak już mówiłem, wydaje mi się, że odrobinę mniejsze echo było. Moi drodzy, teraz troszeczkę chwila poświęcona samemu tłumikowi. Posiada on gwint 14 mm, czyli pasuje do większości replik i wiatrówek. Dodatkowo w teorii powinien on troszeczkę chociaż ciszać ten dźwięk, ponieważ w przeciwieństwie do takich normalnych tłumików, ponieważ jest to tłumik do airsoftu, czyli do tego strzelania na te plastikowe kulki. Tam tłumiki raczej w większości są taki przejrzysty tłumik, tam jest po prostu zwykłą taką atrapą, żeby po prostu sobie dokręcić i się pobawić tam w jakieś ciche akcje. Ten ma w środku taką gąbkę, która trochę w teorii powinna te dźwięki strzelania wyciszać. Także tak to się prezentuje. Moi drodzy, kolejną bronią, z której sobie postrzelamy, jest AR-15, również właśnie strzelającą śrutem stalowym BB, czyli tymi kulkami. Mamy tu kolimator. Pokażę Wam i troszeczkę strzelania w trybie ciągłym i pojedynczym. No i co? Kolejny raz postrzelam sobie do pnia, przyjmujemy postawę i strzelamy. To było full auto, teraz zmieniamy na pojedynczy.
Moi drodzy, mój tata jeszcze wziął tutaj ze sobą dodatkowo taką broń na gumowe kulki, którą można używać do samoobrony. Niektórzy to kwestionują, czy na pewno jest takie skuteczne. Niemniej jest troszeczkę mocniejsze od wiatrówek, ma trochę więcej dżuli, jest głośniejsze. Ja już z tego nie strzelałem, bo już jakoś wcześniej z tego strzelałem i jakoś o wiele bardziej mi się podobają te wiatrówki, które wam dzisiaj na odcinku pokazywałem. A to z mojej strony na dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie łapki, za wszystkie łapki w górę, za komentarze, za uwagę waszą dzisiaj. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.